Cześć, mam na imię Łukasz i witam Was w przerwie. Cyklu, w którym pokazujemy Wam ciekawe aplikacje i narzędzia, które pozwolą Wam kreatywnie spędzić czas. Gotowi? Zaczynamy. Dzisiaj będziemy pracować z aplikacją, która nazywa się Do It Now. Działa na systemie Android, więc jest dostępna tylko w sklepie Google Play. Jest darmowa, ale zawiera reklamy. Dodatkowo część opcji jest dostępna za opłatą. Jest w języku polskim, ale nie wszystkie zadania zostały przetłumaczone. Na szczęście, tworząc nowe, możemy sami je nazwać. Jest prosta i intuicyjna, więc myślę, że bez problemu sobie z nią poradzicie.
Co to znaczy zgramifikować? To znaczy dodać elementy gry do czynności, których normalnie byśmy tak nie traktowali. Zobaczcie, na ekranie startowym w mojej aplikacji pojawiły się zadania. Pościel łóżko, zadzwoń do mamy, idź na siłownię, umyj zęby. Po wykonaniu każdego zadania dostaję dodatkowe punkty doświadczenia, zdobywam nowe zdolności, rozwijam moją postać. Ha, reklama. Później. Mogę przejrzeć też statystyki, jakie już zdobyłem osiągnięcia oraz umiejętności, w czym jestem najlepszy. W tej aplikacji bardzo fajne jest to, że możemy dodać dowolne zadania. Nazwa, opis, czy to będzie powtarzalne codziennie, czy jednorazowo, jakie będzie to trudne, ile dodamy sobie różnych zdolności. Bez problemu można też modyfikować już istniejące. Ja tak zrobiłem. Część była po angielsku, zmieniłem ich nazwy na polskie. Ekran zadań pozwala nam wyszukiwać je, dodawać nowe, czasami skopiować i lekko zmodyfikować. Następnie jest kalendarz. Jak wspominałem, część opcji jest dostępna za dopłatą. Tak jak w przypadku poprzednich ekranów. W osiągnięciach dostępne, uzyskane, ale to, co tutaj będzie, zależy od nas. Musimy sami wszystko stworzyć. No i opcje. Możemy się zalogować albo zarejestrować, jeżeli jeszcze nie mamy konta. Dzięki temu do naszych zadań wprowadzimy też grywalizację, czyli współzawodnictwo z innymi uczestnikami tej zabawy, może po prostu znajomymi i przyjaciółmi. Tu też znajdują się ustawienia. Pozwalają nam zmodyfikować parę rzeczy, tak jak wyłączyć dźwięki, zmienić dźwięki różnych akcji.
Wróćmy do pierwszego ekranu. Jestem edukatorem poziomu pierwszego, mam tylko 15 punktów doświadczenia, ale wstawiłem swoje zdjęcie. Jeżeli na nie kliknę, będę mógł je zmodyfikować. Każdy poziom może mieć inny tytuł i tak samo inny wygląd awatara. Na koniec chciałbym Wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli będziemy oszukiwać w tej aplikacji, oczywiście nasze osiągnięcia w niej będą wyglądały imponująco. Ale jeżeli tak będziemy robić, nie zdobędziemy tych zdolności, umiejętności, nic nie poćwiczymy. Jeżeli będziecie oszukiwać, to tylko siebie. Ale mam nadzieję, że ta aplikacja pozwoli Wam zdobyć trochę więcej motywacji do robienia rzeczy, które nie zawsze są takie proste, oczywiste i łatwe.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że tak zgramifikowany plan zajęć będzie Wam łatwiej i przyjemniej realizować. Zdobywajcie doświadczenie, wbijajcie poziomy, do boju. Jeśli macie pomysły, jakie aplikacje możemy zaprezentować, napiszcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejną przerwę już jutro i przypominam o naszych lekcjach codziennie o 13 od poniedziałku do piątku. Do zobaczenia.